Nas, jak nie ma posła.
A co się stało? Dlaczego ten pan tak blisko samochodu stoi?
Panie pośle, nie, nie, nie rób, nie rób, Wojtek, halo, nie rób, nie rób.
Halo, halo, halo! Halo!
Zostaw, zostaw, zostaw.
No się nie grozi.
Mhm.
Przepraszam, ale pan się pcha ewidentnie tutaj na maskę.
No.
Pan się tutaj pcha ewidentnie na
No.
Ej, nie idź po mnie, człowieku! Co ty odpierdalasz?
No.
Nie, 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 nie.
Sam się na mnie! Nie pchaj pan rąk na mnie!
Momencik.
Ręce ode mnie!
Momencik, przepraszam.
No.
Ręce ode mnie!
Mhm.
Otworzy pan drzwi albo szybę pan opuści.
Nie pchaj pan się! Nie pchaj!
Zatrzyma pan, to jest polecenie. Zatrzyma pan pojazd, unieruchomi, wyłączy pan silnik. To jest polecenie moje. I proszę nie odjeżdżać z tego miejsca. Zrozumiał pan to, co powiedziałem?
Mhm.
Ręce nie pan trzyma przy sobie, proszę.
Dziękuję panu bardzo.
Bo już pan dzisiaj pokazał, co pan potrafi.
Mhm.
Jest to nagrane.
Drodzy Państwo, po raz
Jest to nagrane.
Szanowni pa...
kolejny wzywam Państwa do zachowania zgodnego z prawem.
Pana ten koleś, co? Jest to nagrane.
Mhm.
Dobrze.
Jeśli będziecie blokować przejazd tych trzech samochodów, zostanie w
Niech pan tak się nie śmieje. Uśmiech zejdzie.
Momencik, proszę pana, nie odzywa się pan.
stosunku do Was użyta siła fizyczna.
Szanowni Państwo, posłuchajcie mnie w tej chwili.
Niech pan mi nie grozi. Niech pan mi nie grozi.
Przebywanie na drodze w tym momencie publicznej, jest to droga powiatowa bez odblaskowych elementów odzieży, jest również wykroczeniem. Wzywam wobec tego jeszcze raz Państwa do opuszczenia drogi. Jeżeli tego nie uczynicie, zostaniecie usunięci z drogi. Łamiecie w tym momencie przepisy prawa.
Panie pośle, pan jest jedynym naszym jeżeli nie staniemy na drodze.
Czy zostało zrozumiane?
Oni pana nie ściągną.
Ale zepchną nas wszystkich.
Nie, ale pana nie zepchną.
Dlaczego po raz ostatni był wezwany.
Proszę pana.
Dziękuję.
Bo to, co robiliśmy wcześniej, jest bez sensu w tym momencie.
Rozumiem, że zrozumieliście to, co powiedziałem.
On pana nie ruszą. Nie, pana nie ruszą. To będą odpowiadali za to.
Panie kierowniku, jeszcze raz proszę się przedstawić.
To będą odpowiadali za to. Panie pośle, prosimy.
Panie pośle, ja proszę, tutaj daję, żeby nie było, że pan jest bez.
Panie pośle. Panie pośle, bo to, co robiliśmy w dzień, jest w takim razie bez sensu.
Bo one przy...
Czy wśród Państwa są osoby, kobiety w ciąży lub osoby posiadające immunitet?
Tak.
To znaczy?
Pan poseł.
Pan poseł Jerzy Schmidt, rozumiem, tak?
Tak.
Kobiet w ciąży nie ma?
Proszę, nagrywamy, nagrywamy, nagrywamy.
Aha.
Nagrywamy.
Jest pan poseł.
Jest pan poseł, panie pośle.
Po raz ostatni wzywam Państwa do opuszczenia drogi. Jeżeli nie zostaniecie Państwo przy użyciu sił...
To jest pan poseł, proszę odejść tarczami. Proszę odejść tarczami.
Dobra. Policja działa! Policja działa! Nagrywajcie akcję!
To jest pan poseł. To jest pan poseł. Naruszyliście nietykalność osobistą. Cofaj się, młodzieńcze. Cofaj się. Cofajcie się.
Nagrywajcie akcję!
No co oni robią z moją siostrą?
Beata!
Weźcie, rozciągnijcie się tutaj, tutaj długości.
Tak.
Nagrywajcie akcję! Beatę ciągnie policja!
Co wy robicie z Beatą?
Rozciągnijcie się tutaj długości.
Kobietę ciągnie policja! Cztery osoby ciągną policję! Nagrywajcie akcję! Nagrywajcie akcję! Nagrywajcie akcję! Banda! Banda! Policja to banda! Policja banda bije kobiety!
To są pieprzeni peowcy!
Bije kobiety policja!
Ta kurwa Tusk wyjechała do Brukseli, rozumiecie?
Tak! Ciągną! Pozabijajcie! Tak? Wszystkich pozabijajcie tutaj!
Uciekła! To jest wasz przełożony, ten pierdolony Tusk!
Policja bije kobiety bezbronne!
Przez okno nagrywaj. Nagrywaj przez okno.
Zamknij.
Banda! Banda! Jesteś pan, bandziory!
Macie tego swojego Tuska, co wam spierdolił do Brukseli. To jest wasz król. Kurwa taka po prostu męska.
Banda broni bandziorów!
Bandziorów!
Nagrywać tych bandytów!
Tak, zobacz!
Bandytów!
Wszyscy! Przekupieni! Jak wam naprawdę nie wstyd?
Tak, nagrywamy!
Co?
Ale mi
Daj.
Czemu?
No. Bo głos nie nagrasz.
I w ciąży jest! I w ciąży jest! W ciąży ta kobieta jest! Jak nie oszarpiecie, jak
Że napada kobiety! W sześciu jedną kobietę napadło! To jest policja! Nie wstyd wam! Żadnego honoru nie macie!
Nie.
Co pan tak robi te zdjęcia? Nie wstyd panu?
Darka!
Tak.
Powinniście pilnować porządku, a nie nieporządnych ludzi rozbijać! A bandytów bronić!
Zakupieni jesteście! Jak tej dziewczyny i ona w ciąży jest!
Już karetka jedzie.
No już karetka jedzie!
Nie krzycz, nie krzycz.
Jak tak można?
Naprawdę jest pełno różnej roboty, nie musicie być w tej policji.
Wzywamy karetkę dla pani, tak? Pani powiedziała, że chyba jest w ciąży, potrzebujemy...
Nie, nie będziecie i nie będziecie w ogóle.
Naprawdę się zastanówcie.
Pani sobie pomożemy chwili. Dobrze, ja się pani pytam, może pani chwileczkę się nie odzywać, czy pani sobie życzy?
Batka, co oni ci robili?
Zobacz, bardzo.
Powietrza złapać.
Spokojnie, pomóc pani usiąść?
Wolę poleżeć.
Dobrze, proszę panią, czy wezwać do pani karetkę?
Tak, oczywiście.
Tak, poproszę, ale...
Dobrze, sekundkę, zaraz przyjedzie.
Pani jest